Cześć, rozpoczynamy kolejny temat przewinień i kolejną kategorię. Teraz na warsztat bierzemy grę ciałem. Pierwszą kategorią, która dotyczy właśnie gry ciałem, są to sytuacje, w której zawodnicy walczą o piłkę, także ten kontakt w takiej grze fizycznej, jaką jest unihokej, jest nieunikniony, ale musi być limitowany. Jeśli zawodnik trzyma przeciwnika lub kij przeciwnika, albo odpycha, wpada tyłem lub przeszkadza w poruszaniu się przeciwnikowi, takie przewinienie w pierwszej kolejności obłożone jest rzutem wolnym. Jeśli natomiast takie sytuacje mają miejsce bez szans dojścia do piłki, to podnosimy klasyfikację kar do kary dwuminutowej. W tej samej grupie konsekwencji również będą pchanie lub przyciskanie do bandy lub bramki przeciwnika, ewentualnie atakowanie lub przewracanie przeciwnika, albo celowe utrudnianie przeciwnikowi w naturalnym poruszaniu się. Te wszystkie sytuacje mają jeden bardzo ważny wspólny mianownik, a mianowicie jest to walka o piłkę, który jeden z zawodników trochę przekracza tę walkę fizyczną ponad zasady dozwolone w unihokeju. W unihokeju dozwolona jest gra ciałem, ale na zasadzie bark w bark, czyli wszystkie sytuacje, w której obaj zawodnicy lub obie zawodniczki walczą równo o piłkę, a nie między sobą, gdzie piłka przestaje być priorytetem. Jeśli chodzi o sygnalizację, to trzymanie pokazujemy jedną ręką wyprostowaną i drugą, która trzyma tą rękę, sygnalizując dokładnie gest trzymania. Odpychanie i przeszkadzanie jest to kilka możliwych znaków. W przypadku, gdy zawodnik odpycha albo wpada tyłem na przeciwnika, pokazuje się albo przez ruch od siebie, albo ruch do siebie obu dłoni. W sytuacji przeszkadzania, czyli na przykład blokowania przeciwnika przed ruchem, pokazujemy to przez gest skrzyżowanych rąk na klatce. Kodami tych przewinień jest dwieście siedem, czyli odpychanie, oraz dwieście dziesięć, czyli przeszkadzanie. Pamiętajmy, że mówimy tutaj o konkretnym przeszkadzaniu, czyli takim, które ingeruje w naturalne poruszanie się albo normalny tor zawodnika, czy na przykład podstawienie nogi lub wejście ciałem w tor zawodnika, który biegnie. Kolejną grupą przewinień związanych z grą ciałem są nieprawidłowe zagrania piłeczki. Jeśli chodzi o przewinienia kwalifikujące się na rzut wolny, to idąc po kolei mamy zagranie stopą lub goleniem powyżej wysokości kolan. Tutaj tak samo jak z kijem. Do wysokości kolan możemy grać i kijem, i stopami. Powyżej wysokości kolan za takie zagranie otrzymamy rzut wolny. Dalej mamy włożenie stopy lub nogi pomiędzy kij przeciwnika, czyli tutaj analogiczne przewinienie jak w przypadku gry kijem. Potem mamy zagranie piłeczki stopą dwa razy z rzędu. Jeśli zagramy piłkę stopą, to ona potem musi dotknąć naszego kija lub jakiegokolwiek innego zawodnika, abyśmy mogli ponownie zagrać piłkę stopą. Tutaj mamy grę w podskoku. Dotyczy to tylko sytuacji, kiedy zawodnik przyjmuje piłkę skacząc, natomiast nie zaliczane są sytuacje, kiedy zawodnik w biegu lub lekko podskakując zagrywa piłkę, ale poniżej wysokości kolan. Ostatnim zagraniem z tej grupy jest zagranie piłki głową, tylko celowa gra głową jest zaliczana jako przewinienie. Przewinieniami, których konsekwencją jest kara dwuminutowa, jest w pierwszej kolejności zagranie stopą lub goleniem powyżej wysokości bioder. Widzimy tutaj ścisłą analogię do gry kijem. Dalej w przewinieniach dwuminutowych mamy grę na leżąco i grę ręką. Pamiętajmy, że są to przewinienia, za które nie możemy dać rzutu wolnego, tylko zawsze musi być to kara dwóch minut. Jeśli chodzi o grę na leżąco, to zawodnik po pierwsze musi znajdować się w odpowiedniej pozycji gry na leżąco, czyli rzeczywiście musi leżeć, albo mieć rękę na ziemi, która nie trzyma kija, ewentualnie dwa kolana. Poza samą pozycją, grę na leżąco należy zasądzić i nałożyć dopiero w sytuacji, kiedy zawodnik ma realny wpływ na grę, czyli na przykład zagrywa piłeczkę lub wyraźnie przeszkadza przeciwnikom w grze. Przechodząc teraz do gry ręką, pamiętajmy, że to sytuacja, kiedy zawodnik celowo gra ręką, co ma realny wpływ na grę. Przechodzimy teraz do sygnalizacji. Nieprawidłowe oraz wysokie kopnięcie. Tak jak widzimy, sygnały są bardzo podobne, przy czym oczywiście wysokie kopnięcie to stopa uniesiona trochę wyżej niż w przypadku nieprawidłowego kopnięcia. Kodem nieprawidłowego kopnięcia jest kara dwieście cztery, a wysokiego kopnięcia kara dwieście pięć. W sytuacji, kiedy zawodnik wkłada stopę lub nogę między nogi przeciwnika, pokazujemy ten sam sygnał jak w przypadku włożenia kija między nogi przeciwnika. Dalsze sygnały w kwestii nieprawidłowych zagrań piłeczki to idąc od lewej mamy podskok, który pokazujemy przez ręce unoszone do góry, grę głową, gdzie ręka sędziego dotyka czoła, grę na leżąco, gdzie ręka pokazuje na ziemię, pokazujemy ruch imitujący właśnie położenie zawodnika na ziemi. I na końcu gra ręką, czyli dłoń, która jest podnoszona do góry. Kody tych przewinień to dwieście dwanaście, dwieście trzynaście, czyli gra w pozycji leżącej oraz gra ręką. Tak jak widzimy, konsekwencje tych pierwszych przewinień były jednak niewielkie, rzut wolny czy kara drużynowa. Oczywiście na meczu unihokeja mogą zdarzyć się przewinienia, które będą prowadzić do dużo wyższych przewinień, czyli takie przewinienia z kategorii niebezpiecznej gry. Sytuacja, kiedy zawodnik gwałtownie atakuje na przeciwnika lub przyciska, rzuca lub podcina przeciwnika przy bandzie lub bramce, kwalifikują się na karę pięciominutową. W przypadku niebezpiecznej gry fizycznej to już jest kara meczowa pierwszego stopnia. Granica między karą pięciominutową a karą meczową pierwszego stopnia jest bardzo niewielka. To, co warto pamiętać, to w przypadku, gdy zastanawiamy się nad nałożeniem kary pięciominutowej za niebezpieczną grę, warto pomyśleć, czy to nie powinna być kara meczowa.
Jeśli chodzi o sygnalizację, to i karę meczową, i karę pięciominutową pokazujemy przez takie pięści złożone, sygnalizujące ostrą grę. W przypadku kary pięciominutowej kodem będzie pięćset cztery, w przypadku kary meczowej oczywiście M jeden. Na tym slajdzie kończymy ostatnią grupę przewinień związanych z grą ciałem. Zapraszam do testu, no i do kolejnego rozdziału.